Właśnie prawie skończyłam spodnie. Haftki są, namęczyłam się przy tym w chuj. Ale można to uznać za część pierwszą vlogaska. Jestem zajebiście spizgana, bo byłam przez 12 godzin w pracy. Przyjechałam, siedziałam teraz prawie 4 godziny nad wykończeniem spodni i w końcu mogę położyć się spać i iść ponownie do pracy, a przed pracą jeszcze coś tam poszyć, żeby się wyrobić. Generalnie to mamy środę, czwartek wracam, znaczy jutro wracam z pracy i w sumie muszę wykończyć jeszcze nogawki i dokończyć pasek, przy czym tam jest też F-ka, ale z F-ką akurat lubię pracować, tylko jeszcze, Boże, muszę nawet wyregulować sobie brwi i chyba będę to robić już w hotelu. Umrę. W sumie jedyną rzeczą, o którą się nie martwię, są soczewki, bo soczewek mam w bród. Znaczy, może nie w bród, ale parę par się tam znajdzie takich adekwatnych, takich brązowo-czerwonych. No nie wiem, w każdym razie no Joe ma taki kolor oczu, że raczej tutaj wchodzi w grę Photoshop albo naprawdę zajebiste światło, albo po prostu fuks. I ja nie mam bladego pojęcia, jak ja będę w tym wszystkim wyglądać. Ogólnie na pocieszenie, znaczy na pocieszenie, to takie info, taka zapowiedź, potraktujcie to jako trailer, że mam ponagrywane mniej więcej progresy, żeby zrobić taki filmik z making offu. Nie wiem w sumie po co, skoro ja i szycie to tak średnio, no ale chwaliłam się chyba na którymś poprzednim filmiku, że w sumie się dokształcałam w tym zakresie, więc może będzie to w jakiś sposób tam, powiedzmy, satysfakcjonujące dla kogokolwiek. Nagrywam jeszcze raz, bo mój selfie stick jest upośledzony i tak jak w poprzedniej części, którą musiałam skasować, powiedziałam, że polecam za 7 zł z Pepco, to kurwa nie polecam. No nie. Tutaj leży już Joe gotowy, znaczy gotowy, w sensie szyciowo gotowy cały. Nie mam już nic, co wymagałoby przeszycia, zostało tylko klejenie, dosłownie klejenie i parę tam wycinków. Ja jestem z siebie dumna, bo mamy czwartek, mamy godzinę 19 i ja jeszcze żyję, nawet zdążyłam pospać chwilę, zostało mi jeszcze milion rzeczy do zrobienia łącznie z pakowaniem, ale jakoś sobie radzę. Z takich rzeczy, no to miałam plan, żeby przyjechać na 14 do Poznania jutro, czy w piątek, tak, na hotel, ale chyba mi się to nie uda. No nie widzę tego, nie? Jakby obimbałam sobie przez ostatnie 2 godziny. Robię teraz maraton Igrzysk Śmierci, bo już nie mam naprawdę co oglądać, więc po prostu rewatchuję filmy, jak leci wszystko. W ogóle w życiu jeszcze nie poszło mi tak sprawnie szycie, w sensie sprawnie pod tytułem, że maszyna się nie zacinała, że ja umiałam dobrać igły do materiału, że wiedziałam co z czym od razu, nie kombinowałam z wykrojami, cudów nie było. Czy trochę były przy spodniach, ale to już jakby kwestia tego, że się dokształciłam i jakoś tam z tego wybrnęłam. No i co, no będę zapierdalać, nie? Bardzo niewymierna próba generalna.
Mój drugi podbródek jest zajebisty. Mam nadzieję, że go nie będzie Da się go wykonturować. O, ja jestem w trakcie chudnięcia, także i tak jest lepiej niż było 11 kilo temu z takimi rzeczami. Duszno w tym generalnie. Teraz i mamy po północy już. I już jest mi ciepło, a mam tu na sobie może kwadrans. Ja naprawdę nie chcę wiedzieć, co będzie w pełnym słońcu na Hikari, bo zapowiadają 28 stopni. Także jeżeli usłyszycie wielkie jebnięcie jakiegoś wieloryba, to będę to ja, bo zemdleję z przegrzania. Tylko proszę nie rozcinajcie mi klaty. Świnki mają posprzątane i sobie jadę. A ciu, ciu, ciu. <laughs> No więc wygląda to mniej więcej w ten sposób. Chyba damy radę. Teraz sobie odpalam ogólnie samochód, ale została mi jeszcze myjnia. I tankowanko szybkie i szybkie skołowanie czegoś na drogę. W życiu bym nie powiedziała, że uda mi się umyć samochód, nie dość, że tylko za 6 zł, to jeszcze tak szybko. I ja nie wiem, co się dzisiaj stało. Już mi się śpieszy na konwent chyba. I muszę znowu klikać to ręką, nie? Czaisz? Muszę ten kabelek spierdolony.
Aha.
A weź Marceli.
Hmm? Co?
Aha, mojego tego, selfie sticka.
No.
A czemu?
Bo mój działa ten pierdolnik. Chcesz to mogę?
Ale mój jest dłuższy.
Mój też jest dosyć długi chyba. Ale nie wiem, znaczy jak ci wygodnie.
Adam, mój jest dłuższy, umówmy się.
Możesz spróbować.
No dobra.
<laughs> A tam jest Piotr.
O, to już nagrywasz.
No tak, nagrywa się cały czas i to jest ta niezręczna cisza, co nie?
Aha, dobra. Dobra, to ja już się uspokajam się.
Uspokajam się, pozory.
Uspokajam się. Nie, już wszystko jest grzecznie.
Twoi tiktokerzy właśnie <laughs> zobaczą twoje prawdziwe oblicze.
O, tiktokerzy! Słuchaj, tiktokerzy dobrze znają moje prawdziwe oblicze i wiedzą, że właśnie, kurwa, Piotr daj piwo.
Aha.
<laughs> Bo to ja już mnie, kurwa, nosi.
Jezu, nie rzucajcie tym, błagam!
Rzucaj mi!
<laughs>
Ty, a mamy otwieracz?
A po co ci otwieracz? Masz klucz.
Nie, no, po nic.
No patrz, wszystko jest pod otwieracz.
No, kapsel, kapsel.
Ja ci mogę nad sznurówką otworzyć.
Sznurówką myjesz?
No, kiedyś się robiło.
O lol, to nie, to ja uwalałam tylko o ściany.
Ty kurwa, lód.
Szyjki, ale nie róbcie tak. Nie róbcie tego, to jest niebezpieczne.
Dziewczyno, ja nie mogę butelki plastikowej odkręcić od wody zwykłej, a ty mi mówisz...
Nie masz. A ja myślałam, że to ja nie mam siły w rękach, tak.
Ja ostatnio telefonem kiedyś otwierałem. Takim Huawei'em.
Telefony?
No. Mówię, wszystko może być otwieraczem, wystarczy.
No to otworzysz mi to czy nie?
Tak.
<laughs> Bo się przyszedłeś? Wróciłeś?
Bo ja po lód poszedłem odrzucić. Bo lód miałem przecież.
A, dobra, masz wybaczone.
Okej. Dobrze, a w ogóle jak...
Nie, nie jest lekko.
<laughs>
A to jest dopiero pierwszy dzień.
Nawet nie pierwszy, bo mamy piątek.
No.
Dojechaliśmy do Poznania, znaleźliśmy się w tym samym miejscu, w sumie w tym samym czasie.
No.
Także to było przeznaczenie, że tutaj spędzimy upojne 3 dni.
Ale to jest powerbank.
Tu, tu, tu.
Jezus, ty, chłop otworzył.
Ej, no otwórz drugie! Zaraz zrobimy pokaz.
Kurwa.
O!
Zdróweczki, paróweczki.
No, ale dobrze, to powiedz mi, Konweta, jakie masz oczekiwania względem Hikari? Bo ty nie byłaś, to ja powiem, że ja jestem trzeci raz, czyli ja jestem na każdym Hikari, jakie było i teraz też.
Znaczy ja się cieszę, że nie jest, że jest zamknięty, nie jest tylko na terenie szkoły, że jest właśnie dużo terenu obok, że się będzie można, wiesz, rozwalić konkretnie.
Cytadela, no.
No. Bo nienawidzę konwentów, które są właśnie tylko w szkole i nic poza tym.
Możemy wziąć kocyk, mam kocyk w samochodzie.
Mistrze. Ale
Piknik. Uuu.
w sumie my też mamy taki mały kocyk.
No.
Dobra. No w sumie ty! Nie przeklinać.
A po co?
A nie wiem.
Tuptamy na akredytację. Tak. Będzie akredytacja. Jest z nami Rafcio. Rafcio, pomachaj.
No.
<laughs> Chcesz pomachać jeszcze raz, Bubson?
Cześć. Cześć. Masz.
No wiesz co?
Nie chcę.
To nie jest zbyt chętny.
Mam nadzieję, że to nie na Twitchu.
Fotogeniczny
Nie na Twitchu, to jest do
Bo by cię
Na
vloga.
zbanowali za
Vloga
OnlyFans!
Bubsona.
normalnie na YouTube'a.
YouTube'a. No wszyscy tutaj mamy downa.
Idziemy na akredytkę i chyba się zgubiliśmy.
Odeszliśmy kurwa 20 metrów od naszego bloku.
I nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Tobie to wystarczy.
Wracamy.
Że bardzo to jest na instancie szef do Adama.
To nie jest na instancie. To jest już pełny kos.
Czekaj, ale pokaż go bliżej tu do kamery bardziej.
Proszę bardzo.
Ale czekaj, ty to szyłaś ten?
Tak, to jest przeze mnie szyte.
Okej, może być.
Może być?
Akceptowalne, ale to!
Tak? A to?
Świeżo skończone!
A to nie.
Brand new! <laughs> Słyszycie, co leci? Pomocy. Joe, chodź! Przestań się nagrywać. Tu jesteśmy. Tak, mamy fotki i zostałam wkręcona w jakieś foty z ludźmi, <laughs> których nie znam, ale już znam.
Już się wszyscy znamy.
Ja to twoja woda?
Kto się zna, ten się zna.
Tak, częstuj się.
Znaczy chodzi, potrzebuję trochę sobie nalać na...
No to se nalej.
No i elegancko.
Masz...
Bo jedno się nie
<laughs> Adam, masz coś do powiedzenia?
Żałuj, że nie nagrałaś mojego wypierdalania się.
Jest dla ciebie.
Zjeść?
Jakiego co?
No zjeść.
To później, zostaw na razie.
No jak nagrywam.
Dobra, niech sobie...
Nie wiem, się nie widziałaś.
Vlogaski, vlogaski. Jesteśmy przed sesją, przed jakby
Byłam zajęta opiekowaniem się Miją, żeby nie spadł z deski. Jezu.
No.
Kurwa, przepraszam.
vloga.
Shadow. Już poleciałam chyba z 3 metry.
O kurwa.
Jak zwykle Timę
Proponuję koło mi będzie
No.
wszystko omija.
jury.
Kto ma lusterko?
Chodź, szatanie.
Tanie.
To ktoś miał lusterko.
To ja przyjdę. Co masz do powiedzenia do vlogaska?
Kieranie. Ja?
Tak. Jak się bawisz?
Cokolwiek to jest. O, genialne.
<laughs> Jest w chuj gorąco, ja się rozpływam, chociaż nie smażę się, bo silikon działa.
Kochani, po prostu deski przed sobą położymy, okej?
<laughs> Silikon działa.
Najlepszy krem z filtrem.
Filtr 100%.
Tutaj ludzie inni.
O, tutaj też, hello.
Hejka, tutaj Satan.
Hej.
Nie.
Wołają nas, to idziemy tam. Jesteśmy w ogóle w poznańskiej Cytadeli.
Cześć, będziesz pilnować naszych rzeczy?
Tak, już zadeklarowałam.
No. Dziękuję.
Tak, bo ja jestem po foteczkach, w sensie ja jestem tu w roli helpera.
Dobra.
Ja tu będę pilnować i zamierzam jechać na desce.
Jeździłaś kiedyś na desce?
Nie? W podstawówce jechałam na brzuchu tam sobie, a co?
<laughs> Okej.
Ja myślę, że ja nie widzę tutaj niepowodzenia.
No, co się złego może stać? Tima bez opieki z deską.
Rozjebasz możesz klatę.
Uwaga, teraz będzie, jak to nazwać?
To jest Venti z Genshina!
Recital. Dobra, Wenty, ale mi się zaraz ta gitara z Jaskierem kojarzy.
Genshin Impact. Tyle. Idę. Jeszcze mam sesję zdjęciową, więc elo.
Brawo! Klap, klap.
Dzięki.
Geje mają fotecki. Trafiliśmy na pochód furasków. Uroczo.
Jep.
Nie wiedziałam, że jest tu tyle ludzi.
Nie wiedziałem, że jest tu tyle furasów.
<laughs> Co nie? Proszę bardzo, kurwa, niezdrowy tryb życia, Adam, kurwa.
Co niezdrowe.
No, no, no photo.
Shadow!
The Hedgehog.
Zawiodłem się na tobie, o kurwa, nie wierzę w to, co się tu wydarza, nie?
Drugi raz.
Tuptamy drugi raz, jesteśmy przebrani.
Tak.
Znaczy, kto jest, ten jest.
No.
Adam walczy.
Ja walczę do końca.
Conweta walczy, ale walczy tylko dlatego, że nie ma pierdolonej klaty.
Do upadłego.
Ja sobie ją podarowałam, została mi z tamtej wersji tylko bluza. Jest Pitu.
Hello.
Jest Rafał znowu. A przed nami tupta
Dzielnie. Czarno odziany Lipson.
dzielnie Bubson.
Depczę sobie po pelerynie.
Dobrze, jak na razie wasze wrażenia z Hikari?
Tą pelerynę niż mój płaszcz.
Poza tym, że nie byliśmy na żadnej atrakcji i nie weszliśmy w sumie do środka, bo za gorąco.
Nawet w środku nie było.
Mi się udało na 5 minut.
Ale
O, i co powiesz, Pitu, o wnętrzu?
Dużo, dużo cosplay. Dużo, dużo.
Dużo.
no, dużo cosplayerów.
O właśnie, no to jest, ale to jest zajebiście
Wyjątkowo dużo cosplayerów.
Widziałem Meido Cafe,
dużo.
I dobrych takich, i dobrych.
nie widziałem Bubble Tea. Trzeba znaleźć Bubble Tea.
Bubble tea jest gdzieś w środku, podobno z bardzo dużymi kolejkami, ale to chyba nikogo nie dziwi.
Rozjebałam buty.
O właśnie, był wypadek przy pracy, bo to nie byłby to normalny konwent, gdyby nie było wypadku.
Dokładnie. Więc nie mam butów rewkowych, mam buty nierewkowe, ale o dziwo czyż nie pasują równie dobrze. Adam na
Pięknie, pięknie.
Cudowne są. Właśnie, bo byłem na Hikari, dorwałem sobie tą pszczółkę, jest cudowna.
O właśnie, pierwszy zakup naszej grupy
Tak, pszczółka.
I nazywa się Bimber.
pszczółka.
No tak, no tak się nazywa.
W sumie dobra nazwa. Nie no, musimy wymyślić.
Tak, Bimber się nazywa.
Może być bimber, może być
To Bimber się na drugie.
Bimber jest fajny.
bimbur, bimbur, bombur.
Dobrze, teraz
Bimber.
Co z bi?
idziemy chyba do Żabki, chyba wchodzimy sobie, nie?
Idziemy do Żabki, smacznego.
Po jakieś pitku coś.
Co sobie zjeść?
A, jeszcze opowiedzmy o klacie, bo ty chyba tego nie widziałaś, ale jak zaczęłam zdzierać z siebie klatę, to zaczęła woda <laughs> chlapać spod niej.
A tak, ja cię nie widziałam, jak wyszłaś z tym klatem, się tak założyłam tu na ramiona i tak jak się ruszałaś, tak rozpryskiwało na boki.
Tak, o, suszarka mi się jeszcze przegrzała, jak suszyłam binder, bo binder też był calutki, mokry, dosłownie jak wyjęty. Nawet nie, pralka bardziej odwirowuje wodę niż ten binder był biedny.
Pralki. Tak, w sumie tak.
No, a właśnie, konweta jest płaska, bo nie umiem sobie bindera dobrać.
Znaczy właśnie nie jestem płaska.
No nie jesteś płaska, bo nie umiesz sobie dobrać bindera.
Ale ja to naprawię. Następny vlogasek będzie, będę płaściutka jak deska.
No i trzymamy za słowo, masz przejebane teraz.
Obiecuję, obiecuję.
Jest ze mną Takayuki,
Takayuki.
Ziwer.
Ziwer.
Ja nie mam.
A postać, Jezu, zapomniałam.
Ibuki.
Ibuki, o. I Ibuki z nami jest. I co myślicie o Hikari? To zaczniemy po kolei.
Dobrze, więc ogólnie całkiem podoba mi się organizacja, ponieważ wszystko dość sprawnie poszło i mimo, że jakby są obostrzenia, no i jakby wiadomo, koronawirus, to całkiem dobrze wszystko to ogarnęli i jest naprawdę spoko.
Ja się z tym zgadzam. A znaczy organizacyjnie w ogóle ekipa Kontrastu to jest... Polecamy Kontrast, Kontrast kochamy. Riku, co powiesz?
Powiem tak, że szczerze to jest jeden z tych lepszych konwentów, na którym byłam do tej pory. I było fajnie w końcu się spotkać ze znajomymi po tak dłuższym okresie. A jeszcze te pluszaki na przykład były na konwencie też fajne.
No. Jakie pluszaki?
No były pluszaki. No były tam.
W sensie, że stoisko?
No no stoisko.
Tak, to i te pluszaki są cudowne, takie giga.
No. No i jeszcze tutaj grałyśmy w Uno na Cytadeli, no to było czas zabawy.
O! Ibuki?
Nie wiem, jest fajnie.
Jest fajnie.
Tak.
<laughs> Nie, ja mam wrażenie, że w ogóle wszystkim brakowało tak w chuj konwentów. Brakowało to mało powiedziane.
No jakby przyjemnie w końcu coś przeżyć.
<laughs> Tak. Jesteś pięknym pedałkiem. Ja wiem, z czego to jest.
Dziękuję.
Ja znam postać. To jest jeden z ładnych gejów, ładniejszych gejów.
Ja stwierdziłam, że Femka...
To jest Chybmika, nie?
Tak.
Tak.
Kupiłam tego wiga już wieki temu i tak mówię, dobra, będzie konwent, trzeba to wykorzystać, w końcu zrobić. Ja mówię, nie chciało mi się w binderze chodzić, więc mówię, dobra, Femka, lecimy.
Ja podziwiam ludzi, którzy potrafią robić femki albo męskie wersje, bo ja na przykład kiedyś się za to brałam i ja jestem typem człowieka, że jak dasz mi obrazek, to ja zrobię, ale jak mam coś samemu, to nie, to jest bycie niekreatywnym level ja.
A akurat lubię bardzo projektować stroje, więc dla mnie to było takie, dobra, przemyślmy, dobra, 15 szkicy, dobra, który wybrać?
A.
Dobra, połączmy te.
To musisz mi zaprojektować otkę moją, bo ja mam kolczyki i nie wiem, co do niej zrobić. Kolczyki zrobiłam kiedyś na randomie po prostu, bo miałam za dużo żywicy, jak odlewam, to po prostu zalewam randomowe foremki.
Dobra.
I tak potem patrzę i mówię, a może by tak dolać drugi?
I wyglądałam kolczyki, zaraz ci mogę je pokazać w ogóle.
To są te, co mi wysyłałaś?
Okej. Ja bardzo chętnie.
Takie...
No.
No, to są te. Ja widzę, ja wiem, że to ma potencjał. To ma kurwa potencjał, ale do czego to...
Ogarniemy to.
O, tak nas widać prawie wszystkich.
Wymyśli.
Jakbyście usiedli bliżej, to by było wszystko. O.
To jestem w miarę świeża, jeśli chodzi o konwenty. No, w sumie moim pierwszym był Pyrkon w 2018. No i później, no ja bardzo, no, bardzo niewielu byłam.
Ło, to faktycznie.
Tak chyba z 5, 6. Teraz by byłby mój siódmy, więc to tak świeża krew.
Ło, no dobra. Ło, to ja już przestałam liczyć nawet, a smycze mam z każdego, także musiałabym je przeliczyć w sumie.
To nie, to jest
Zachowuję.
Cudowne.
mój trzeci konwent, a pierwszy to był w 2019 X-Mas Con we Wrocławiu.
O, na X-Masie też byłam.
No.
To chyba się widziałyśmy tak naprawdę.
2 razy.
Może.
Bardzo możliwe, bo generalnie to się robi tak, że jak macie jakiś konwent, na randomie z kimś gadacie gdziekolwiek i potem to się robi tak, że się potem za jakieś 2 lata, 3, 4, 8 spotykacie się w jakiejś grupce czy przy okazji czegoś i potem macie takie flashbacki.
Wiesz co, ja mam vivid wspomnienie, że na Pyrkonie właśnie w 2018 robiłaś chyba coś z Touken Ranbu.
Nie.
Nie.
Nie robiłam jeszcze cosplay.
Nie, pamiętam, że chyba to byłaś ty, ale wiem, że ktoś kleił sobie brodę.
Jeszcze nie robiłam cosplay z Touken Ranbu. To ja, ale to był Cohen z Magii.
Tak, tak, no właśnie, bo wokół osób z Touken Ranbu.
No kurwa mówię.
Ja to pamiętam, że kleiłaś sobie brodę i ja tak sobie stałam i patrzyłam takie wow, ale fajna broda.
<laughs> Tak.
I pomagałam ci z jakimiś sznurkami i byłam jak wow, <laughs> no.
Naprawdę? O, dobra, no to proszę bardzo.
To jest takie moje vivid wspomnienie.
Ale to bardzo możliwe, bo przy Cohenie potrzebuję pomocy po prostu z ubraniem się, bo tego jest za dużo.
No. Tak stałaś, tak trzymasz tę brodę, tak.
Nie przytrzymam wszystkiego naraz.
I tak.
No bo ja nie mogę mówić, jak to się klei.
To było cudowne.
Znaczy, i w ogóle miałam taką pastę, że jak znajomi obczaili, że nie mogę się odzywać i ruszać niczym, jak kleję brodę, to zaczęli mnie obrażać i kurwy wiedziały, że ja nie odpowiem.
Tak, a ten moment.
To nie, to my się poznałyśmy na Messengerze.
Tak, przez grupkę, ale nie pamiętam już jak dokładnie, ale wiem, że jakoś się to z Nagi na Askara, nie?
Tak. Po prostu udostępniłam post.
Mieliśmy chyba coś robić.
A nie z Owarii Noser? I później z Idolisza też.
Zowary też, Idolisz też, no nie wiem jak, no generalnie internety, nie?
No. Za dużo.
Jakby za dużo tego było już, żeby spamiętać. Coś było, co?
No, a później codzienne pisanie.
Tak.
Teraz jeszcze tylko ludzi do grupki znaleźć i...
Wjebie się komuś. Konweta jest na pierwszy ogień, za to, że mi w Joe wjebała tyle kurwa łez i potu.
Znam ją.
Skąd ją znasz?
Z Instagrama.
O, myślałam, że powiesz, że z TikToka.
Nie mam TikToka. Nie lubię.
Naprawdę?
No.
To jest młode pokolenie, które się szanuje.
Ale możecie... Nie mam.
Wow, ja jestem już nawet stara, jak na obecne standardy i mam TikToka.
Też mam TikToka, ale że martwy.
<laughs> Ja nie mam.
Tak samo jak mój Instagram. Ja tylko spamię na
<laughs> Też jest martwy.
No twój Instagram jeszcze nie jest martwy, bo Instastory cały tydzień.
relacjach. No bo robiłam tego jebanego Joe'ego. Jak już mi mózg siadał, to po prostu udostępniałam, bo to była jedyna funkcja, jaką mój umysł wtedy miał.
Utrzymanie chociaż chwili resztek, kurwa, psychiki.
Tak, tak, po prostu ja już w pewnym momencie nie mogłam patrzeć na nitki.
Kurde.
I miałam takie, Boże, co teraz?
Nie, nitki.
Albo skończyłam jeden etap i już sobie zaczynałam wypisywać na kartkach po kolei, co mam do zrobienia. Bo już głupiałam, bo już byłam tak zmęczona, mówię, nie, no mózg mi pada, nie? I mówię, dobra, to teraz to.
No.
I potem patrzę się na kartkę, widzę, co mam na niej napisane i jest takie, coś było do zrobienia, no było. Mam napisane jak byk przede mną, nie? No coś było, tak. Miałam tak, miałam to, no, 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 tak. I tak sobie siedziałam przez 2 godziny.
To do mnie napisałeś, że umrzesz, a jednak nie umarłaś, więc no. Mówiłam ci, że będzie dobrze.
Nieśmiertelna po prostu. Może umarłam, ale jeszcze wiecie, nie dotarło.
Wskrzeszenie.
Zaraz będzie odór zgnilizny.
Łyk już jest zielony.
Już przez 5 miesięcy nie miałam fajki w ustach. I spaliłam sobie grzałkę przez własną głupotę, bo nie wyłączyłam tego elektryka, nie wrzuciłam tego do torby wyłączonego, tylko włączone, jak wchodziłam do żabki. I się kurwa zacisnęło i się kurwa spaliło. I na potwierdzenie swoich słów w ramach akcji desperacji kupiłam sobie fajki. Nie palcie, proszę nie palcie.
No, no, no.
Jebie mi z ryja teraz, nie palcie. I moja piękna bluza będzie śmierdzieć. Dobrze, cudownie jest wracać na mieszkanie w Poznaniu.
Hit.
Hit, słuchajcie, my nie wiedzieliśmy w ogóle, co kurwa się dzieje. Bo tak, podeszłam zgasić do popielniczki papierosa po prostu. I zagaiła mnie starsza pani, czy bym mogła ją poczęstować. No to jakby luz blues. Wszystko pięknie, to jestem brudna w ogóle. A to jest od tego płynu do naczyń, o Boże.
Tak, to jest ten puder.
Dobra, trudno. No i w każdym razie zagaduje nas inny pan, bo tam w ogóle było jakieś zebranie seniorów, ale sympatyczni, bardzo kochani.
Tak. 5. No, ale
I połowa podpita.
Tak.
ten cały dzień siedzą, więc.
No, przypuszczamy, że to takie zebranie osiedlowe. No i generalnie pytają nas, co się wydarza. No to mówię, że na Wejery, w szkole.
Znaczy, na początku w sumie tylko ciebie, bo ja tam nie stałam jeszcze.
Tak, bo ty tam byłaś daleko, tak.
Ja podeszłam po chwili dopiero.
No i generalnie pytają, co się dzieje, no to ja mówię, że mamy taki zlot jakby fanów kultury dalekowschodniej i tak dalej. No to oni sobie, jak ciebie zobaczyli, jak zobaczyli konwetę, to sobie ujebali w bań, że jesteśmy z teatru.
Tak.
I poprosili nas o odegranie scenki.
Tak. Jakąś kwestię, zadam ci kwestię. Ja myślałam, że film nagadamy, że my jesteśmy z teatru, bo żeby nie było mnie wcześniej.
Tak, tak. Nie, ja nic nie wspominałam właśnie o tym teatrze, nie?
Ja wiem. Ja właśnie to tak...
Tylko mówiłam, że jesteśmy poprzebierani tam za różne postacie z książek i cudów wianków.
No, no, no.
No to ci sobie ujebali. W ogóle pan mnie zagadał o jakieś piwo irlandzkie, nie wiem, o co mu chodziło.
Tak.
No ale generalnie poprosili nas o odegranie jakiejś scenki.
Tak, jakiś po prostu fragmentu scenariusza, którego nie mamy, no bo nie jesteśmy z teatru, <laughs> prawda?
Tak. Więc poszła scena z anime.
Tak.
W której Adam spuszczał się nad zajebistością Langi.
Tylko zamiast Langi byliśmy Joe.
Tylko zamiast Langi byłam ja. <laughs> Także <laughs> na spontanie osiedlowa publiczność. Pięknie, pięknie. Boże, Poznań, kurwa, kocham was. Kochamy was po prostu. Cudo.
Na przypale albo wcale.
Ale jak oceniasz mój występ?
Tak.
Czy mój scenariusz był dobry?
Zajebisty, słuchaj, od twórców, nie jakby.
Kurwa.
I tak więc oto wróciłam. Generalnie uważam, że wszyscy kompletnie, totalnie potrzebowali konwentu. Gdzie było dram, no bo wszyscy byli zajęci jaraniem się i w ogóle. Upierdliwe strasznie było to chodzenie wewnątrz w maseczkach, no ale wiadomo, to już jakby nie jest wymysł samych organizatorów ani nikogo, no tylko tam jakby to już jest odgórnie narzucone. Ale co, no ja osobiście jestem zadowolona. Zobaczyłam no, swoich znajomych, kurwa, z niektórymi nie widziałam się po 3 lata, jeżeli nie dłużej. Odkryłam, że pod sztuczną klatą człowiek się zajebiście poci, ale to ciekawe, w samej klacie nie jest wcale tak gorąco, jak można by się spodziewać. W sensie jest mokro, okej, ale cyrkulacja powietrza faktycznie jest tak, jak producent na przykład na aukcji zapewniał. No ja jestem w szoku, bo mi z reguły jest we wszystkim gorąco. Teraz mi jest kurwa gorąco, a w tej klacie mi gorąco nie było. Więc to coś w tym jest. W ogóle ogólnie nie spodziewałam się tego, ale tak jak się strasznie jarałam tym, że o, konwent po tak długim czasie i w ogóle, to doszłam do wniosku, że jednak potrzebuję teraz odpoczynku od ludzi, bo jak się miało tyle czasu przestoju od socjalizowania się w różny sposób, tam nie licząc rodzinki jakieś tam na grillu, duperelach, to jest strasznie ciężki temat. Ja wróciłam tak zmęczona psychicznie, mimo że, no tak jak mówiłam, nie było żadnej dram, nie było niczego, w sumie była sama radość i euforia. O tyle, no totalnie jak wróciłam do domu, to stwierdziłam, że mam kurwa dosyć ludzi. I ja wiem, że ten stan mi po prostu przejdzie i to tak pewnie lada chwila, ale przypuszczam, że przez tydzień będę się ograniczać tylko do domowników i do osób, z którymi pracuję. Dobra, minęło trochę czasu od Hikari i generalnie ja ostygłam z emocji. Mój głos się też przy okazji wyleczył, bo w trakcie montowania jak usłyszałam w ogóle, jaki mam głos, to no nie, <laughs> ja się nie spodziewałam w ogóle, że będzie taki zdarty, bo starałam się używać w miarę możliwości przepony, no ale widać, nie do końca mi to wyszło, zwłaszcza przy darciu mordy na afterparty. No ale przechodząc do podsumowania takiego ogólnie, Hikari było zajebiście spoko. Tak jak już wspomniałam, wszyscy potrzebowaliśmy konwentu, fandom tego potrzebował. Okazało się, że moi znajomi, pozdrawiam was cieplutko, Jakoś po prostu nie umieli chyba zagadać i wydaje mi się, że tak wiele osób miało, bo z tego, co rozmawiałam sobie z ludźmi, to bardzo wielu osobom pourywały się kontakty, a po tym pierwszym konwencie właśnie one wróciły, jakby odżyły, no i wychodzi na to, że generalnie rozchodziło się tylko i wyłącznie o to, żeby mieć umiejętność zagadania. Pamiętajcie, ważne jest też mieć normalnych znajomych, a nie tylko tych konwentowych, bo potem jak jest właśnie przestój, to jest przykro. Ja się mega cieszę, że byłam. Żałuję, że nie mogę też pojechać na kolejne konwenty. Znaczy w teorii bym mogła, ale w praktyce bym umarła, więc nie. Ogólnie wiem też, że pewnie większość z Was liczyła też na to, żeby wejść do środka, żeby sobie tam pooglądać wszystko znaczy może nie od kulis, ale na pewno od wnętrza chociażby budynku. Ale ja naprawdę nie chciałam tam wchodzić, bo było zajebiście gorąco. Pomijam, że martwiłam się też o makijaż. Ja się potem rozpuszczałam, co chwilę było coś, bo co chwilę ktoś idzie, a chodźmy na cytadelę, a chodźmy coś, chodźmy tamto, siamto. No i tak niestety wyszło, że zobaczyliście tylko to, że jak tam się żeśmy wydurniali, czy kręciliśmy się po cytadeli. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, przy następnym vlogu będzie lepiej. W ogóle ja się tak strasznie ekscytowałam tym Hikari, że myślę, że też vlog zszedł na coś, co robiłam przy okazji, a nie tak stricte, no bo no nie ukrywam, ja jadę na konwent, żeby też coś z tego konwentu mieć, a vlog jest taką rzeczą przy okazji. Ale obiecuję poprawę, następny vlogasek będzie już taki sensowniejszy, treściwszy, myślę, nie będzie taki rozlazły. Pamiętajcie odwiedzić fanpage'a, Instagrama, który powolutku się rusza, TikToka, za którego też się niebawem zabieram, wszystkie inne media mam, social media właściwie, mam też grupę na Facebooku. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Tak, ja się zawsze jaram z każdego <laughs> jednego numerka, także <laughs> dajcie mi tą radość. Nie mam filmów za często, także nie będę wam spamić. A jeżeli już subskrybujecie i dotarł do was ten filmik, no to z tego, co się orientuję, YouTube teraz robi taki zajebisty myk, że lubi nie wysyłać powiadomień, więc albo sobie je włączcie, albo zasubskrybujcie po prostu od nowa i to wam się wtedy chyba jakoś wyzeruje, no nie wiem, jakoś to tak podobno działa. I do zobaczenia w następnym filmiku. Może będzie niedługo, trzymajcie kciuki, żeby mi się udało.